Myślisz o pracy jako DevOps? To świetnie, ale bez solidnych podstaw Linuxa ani rusz. W tym odcinku pokażę Ci, co musisz znać, by komfortowo poruszać się w terminalu i rozumieć system, na którym opiera się większość infrastruktury IT. Nawet jeśli dopiero zaczynasz, po tym odcinku poczujesz się pewniej. Startujemy. Terminal to serce Linuxa i narzędzie każdego DevOpsa. Musisz znać podstawowe komendy, które pozwolą Ci poruszać się po systemie i zarządzać plikami. Zacznijmy od podstaw. PWD, Print Working Directory. Pokażę Ci dokładną ścieżkę katalogu, w którym aktualnie jesteś. To bardzo ważne, bo terminal nie ma GUI i musisz wiedzieć, gdzie się znajdujesz. ls wypisuje zawartość katalogu. Używaj różnych flag, np. ls-la. Pokażę wszystkie pliki, także ukryte wraz z uprawnieniami. Cd pozwala zmienić katalog. Cd dwukropek przeniesie Cię o katalog wyżej. Cd slash na samą górę systemu. Do zarządzania plikami służą cp, kopiowanie plików i folderów, mv, przenoszenie lub zmiana nazwy, rm, usuwanie. Uważaj z tym, możesz użyć rm-r do usunięcia katalogu wraz z zawartością. Jeśli chcesz podejrzeć zawartość pliku, używaj cat, wypisuje cały plik, albo less, umożliwia przewijanie w dół i w górę. Opanuj te komendy, bo to Twoje podstawowe narzędzia pracy. Linux jest systemem wieloużytkownikowym, więc każdy ma swój profil i uprawnienia. Jako DevOps musisz umieć zarządzać użytkownikami i grupami, by bezpiecznie i skutecznie kontrolować dostęp do zasobów. User add dodaje nowego użytkownika. User mod pozwala zmieniać parametry użytkownika, np. przypisać go do grupy. User del usuwa użytkownika z systemu. Grupy to sposób na grupowanie użytkowników o podobnych uprawnieniach. Tworzymy je komendą group add i nazwa grupy. Aby zmienić Twoje hasło, używamy passwd, nazwa użytkownika. Co ważne, sprawdzaj, kto jest zalogowany. Komenda who pokaże aktywne sesje. W pracy DevOpsa bardzo często będziesz musiał nadać odpowiednie uprawnienia użytkownikom i grupom, dlatego opanowanie tego jest kluczowe. W Linuxie każdy plik i katalog ma przypisane uprawnienia. Kto może czytać R, pisać W i wykonywać X. Te uprawnienia są podzielone na trzy grupy: właściciel pliku, grupa i pozostali użytkownicy. Komenda ls -l pokazuje te uprawnienia. Chmod pozwala zmieniać uprawnienia. Chown zmienia właściciela danego pliku. Chgrp zmienia grupę pliku. Dobre zrozumienie uprawnień to podstawa bezpieczeństwa i kontroli zasobów na serwerach. Procesy to programy uruchomione w systemie, np. serwery, skrypty czy usługi. Jako DevOps musisz potrafić je monitorować i w razie potrzeby zatrzymać. PS AUX pokazuje listę wszystkich procesów z dużą ilością szczegółów. Top to dynamiczny menadżer procesów. Widzisz, które programy obciążają CPU i pamięć. Htop, jeśli jest w ogóle zainstalowany, to bardziej przyjazna wersja topa z interfejsem kolorowym i możliwością sterowania kursorem. Jeśli chcesz zakończyć proces, użyj komendy kill z numerem PID, np. kill 1234 lub pkill z nazwą procesu, np. pkill nginx. To bardzo przydatne przy awariach lub restartach usług. Linux nie instaluje oprogramowania jak Windows. Używamy menadżerów pakietów. To narzędzia, które pozwalają łatwo instalować, aktualizować i usuwać programy. Na systemach Debian i Ubuntu jest to apt, np. sudo apt update odświeża listę pakietów, a sudo apt install nginx instaluje np. serwer www. Na Red Hat i CentOS czy Fedora mamy DNF lub starszy YUM. Komendy są podobne: sudo dnf install httpd na przykład. Opanowanie menadżerów pakietów to must have, bo bez nich nie uruchomisz większości oprogramowania. Bash to powłoka, która interpretuje Twoje polecenia i pozwala tworzyć skrypty automatyzujące pracę. Naucz się podstaw, zmiennych, aliasów, są to skróty do często używanych poleceń, kontroli przepływu if, for, while. Pozwalają na wykonywanie poleceń w zależności od warunków lub wielokrotnie. Pisanie prostych skryptów bash, które wykonujesz poleceniem bash script sh lub nadając plikowi uprawnienia do wykonywania. Chmod plus x nazwa skryptu. Skrypty bash to Twój pierwszy krok do automatyzacji i pisania pipeline'ów CI/CD. DevOps często będziesz przeszukiwać logi, filtrować dane i przekazywać wyniki z jednego polecenia do drugiego. Oto podstawy. Cat, nazwa pliku, wyświetla cały plik. Head i tail pokażą Ci początek lub koniec pliku. Grep wyszukuje linie zawierające dany wzorzec. Potoki pozwalają łączyć polecenia. Naucz się używać przekierowania. Find. Możesz tego polecenia używać do przeszukiwania systemu pod kątem plików lub katalogów. Te narzędzia pozwalają efektywnie zarządzać danymi tekstowymi i logami. W Linuxie root ma pełne uprawnienia i może zmienić wszystko. Jako DevOps powinieneś używać roota jak najmniej i zawsze korzystać z sudo, które pozwala na chwilowe podniesienie uprawnień do wykonania pojedynczej komendy. Na przykład sudo systemctl restart nginx. Restartujesz serwer, ale bez logowania na konto root. To nie tylko kwestia bezpieczeństwa, ale też dobrych praktyk i audytu. Podsumowując, opanuj terminal i podstawowe komendy. Zarządzaj użytkownikami i grupami. Zrozum uprawnienia plików i katalogów. Monitoruj i zarządzaj procesami. Używaj menadżerów pakiet do instalacji. Naucz się podstaw Basha i pisania prostych skryptów. Pracuj z plikami tekstowymi, potokami i przekierowaniami. Korzystaj z sudo dla bezpieczeństwa. To solidna baza, którą warto mieć, zanim zaczniesz głębiej wchodzić w świat DevOps. Jeśli ten odcinek był pomocny, daj łapkę w górę, zostaw suba i koniecznie zajrzyj do opisu. Wrzucam tam linki do nauki podstaw Basha i Linuxa. Tymczasem dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!